Jak wytłumaczyć dzieciom wojnę?
Od czego zacząć tam, gdzie fala powodzi zabrała dom?
Jak rozmawiać z kimś, kto nie jadł od wczoraj?
Czy ludziom bez domów pomoże dach?
W tej podróży nie znajdziemy prostych odpowiedzi.
Ale spotkamy bohaterów, których katastrofa nie zdołała zatrzymać.
Z każdego kryzysu łatwiej wyjść, jeśli idzie się razem.
To jest Lepsza Strona Świata. Ta powódź zostawiła ślad w pamięci całego kraju.
We wrześniu 2024 roku ponad 57 tysięcy osób straciło dorobek życia. Chociaż minęło kilka miesięcy, w Głuchołazach dalej widoczne są ślady spustoszenia.
Robi to wrażenie, co?
Tak. Chyba widać nawet poziom wody, tak mi się wydaje, na tym budynku, nie?
Na tamtym budynku. A tutaj też widać. Czyli te domy były zalane.
Tak. To co? Chcesz poznać Artura?
Pewnie.
Tak.
Dzień dobry, Artur.
Dzień dobry! Jak miło
Radość, sama
Cześć.
się znowu spotkać.
radość. Dominiko, pięknie cię witam. Znamy się przez telefon.
Cześć, miło cię poznać. Hej.
Cześć, Franek. Cześć. Miejsce symboliczne tu. Sprawczyni całego nieszczęścia.
Woda.
Woda. Powódź zawsze jest chaosem. To jest chaos totalny. Dla nas to jest przede wszystkim tragedia człowieka, ludzi. Musieli uciekać ze swoich mieszkań, domów. Żadnej informacji, ile jest osób poszkodowanych. Do tego trzeba dochodzić.
Rok temu to wszystko się tutaj działo, prawda?
14 września woda tutaj dotarła gwałtownie. Most runął chyba za 4 dni, 4 dni później, 18 września. Najbardziej chyba takimi mocnymi obrazkami to są ludzie chorzy, których trzeba było ewakuować. Ludzie, którzy już często nie potrafili sami się poruszać. To mnie ruszało najbardziej, kiedy ludzie naprawdę w podeszłym wieku jeszcze z tą swoją niepełnosprawnością, ciężkimi chorobami, jeszcze musieli przeżywać ten ciężar powodzi.
Zobaczcie, jak ta woda wysoko sięgała.
Słuchajcie,
To jest mój wzrost.
ta woda tu nie była długo
Ale już są suche. To też dobry znak.
i takie szkody. Naszym zadaniem przede wszystkim było, żeby uskuteczniać tą pomoc. My w większości byliśmy tylko takim punktem redystrybucji, przekazywania dalej.
To jest główny magazyn Caritas Opolskiej.
Pamiętam to miejsce.
Nasz centralny magazyn od 30 lat,
To robi wrażenie. Ale tutaj też gromadziliście te dary, które jechały na powódź, tak?
od 15 września do końca roku minionego, 1300 palet. W przeliczeniu na kilogramy co najmniej 1200 ton. To są zawsze trzy etapy. Pierwszy etap to jest na przeżycie. Żywność, woda i to, co jest potrzebne teraz, w tej godzinie. Drugim etapem to był czas, kiedy osoby wracały już do domów. Błoto, zdemolowane wyposażenie, pływające meble. Woda poszła, zniszczenia zostały. Wtedy są potrzebne narzędzia. A ten trzeci etap, ten etap długofalowy, z różną intensywnością tych remontów, on trwa do dzisiaj.
To są materace?
To są materace, tak.
Okej, materace, które wróciły już. Ale to dobry znak, że wracają osuszacze i inne sprzęty. To znaczy, że poradziliśmy sobie.
Tak samo jak w naszym... Największą siłę dawało mi to, że nasz magazyn nigdy nie był pusty. Wystarczyło tylko dać ten impuls, dać sygnał i pojawiało się to, co było autentycznie w tej chwili potrzebne. Najważniejsze, żeby kartony nie wystawały poza obrys palety.
Okej.
To jest pierwsze przykazanie logistyków, kierowców, ciężarówek i Caritas, tak.
Logistyki. I Caritasu.
Modlić się za człowieka chorego to za mało. Jemu trzeba konkretnie pomóc.
Chodźcie nam pomóc, dalej.
Mamy?
Idziemy razem. Po kolei.
To czekajcie, to ja wezmę stąd coś, dobra?
Ostatnio jeszcze naklejka.
Tak jest. I do samochodu.
Idziemy z tym.
I dary dla powodzian.
Dary przekażemy rodzinie w Bodzanowie. Chyba najcenniejsze to dać czas, obecność. Przyjechać jeszcze raz. Nawet niezapowiedzianie. Pokazać, że to nie jest tylko taka akcyjność jednorazowa. Zrobiliśmy coś, odfajkowaliśmy, czuję się z tym dobrze. Takie odczucia te mogą być, one są uzasadnione, ale najcenniejszymi są te, które czyni mi towarzysząc, będąc z tymi ludźmi troszkę dłużej.
Dzięki solidarności Polaków Caritas zebrała 75 milionów złotych, które przekazała na natychmiastową pomoc, wsparcie w remontach i przywracanie normalności.
Ta pomoc była wykorzystywana nie tylko w pierwszych dniach kryzysu, ale i przez wiele kolejnych miesięcy. Dzień dobry, pani Danuto.
Dzień dobry, dzień
Dobry!
Bardzo miło panią poznać.
dobry. Ojej, ojej, dzień dobry.
Dzień dobry, jestem Franek. Pani...
Dominika, miło mi bardzo.
Witam pięknie.
Bardzo, ja zapraszam.
Dzięki. Panie przodem, proszę, proszę, proszę.
Idziemy. Piesku, no my się polubimy chyba, co?
Cześć, hej.
Przepiękne miejsce do życia, kapitalne.
Tak, przepiękne miejsce, no ale niestety przestraszyło nas bardzo.
Wielka woda. Widzieliście, jak ta woda rośnie? Bo tutaj tuż obok was jest rzeka.
Właśnie, właśnie. No tu jest rzeka, zaraz za żywopłotem. Zaczęła nas zalewać woda.
Rzeka zaczęła się podnosić. Nie przypuszczaliśmy w ogóle, że nas do domu nam wejdzie ta woda. Dopiero człowiek widzi, że cały dorobek życia, który żeśmy się dorabiali przez te 42 lata, co mieszkamy tutaj, niestety poszło za wodą. Nie ma nic.
Pamiętam, to była straszna tragedia. Straszna. Uratować coś w domu nie dali rady. Przyszła woda i koniec.
Chcielibyśmy pani trochę pomóc w tym remoncie.
No, proszę bardzo.
Dlatego przywieźliśmy dla pani karty remontowe, które będzie pani mogła wykorzystać w sklepie na remont. To jest 5000 złotych.
O, dziękuję.
I będzie pani mogła po prostu jakoś urządzić to miejsce.
O, bardzo dziękuję, no bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Mamy nadzieję, że się przyda.
No to
Przydadzą się na pewno.
Pomoc była na 100%.
Lodówkę dostaliśmy z Caritasu, osuszacze przywiezione zostały.
Jesteś?
jestem.
Uwaga.
Proszę bardzo.
No staram się, żeby być silna. Tak myślę, że mi się uda. No, już do tej pory tyle już zrobiłam, to i przetrwam do końca może.
Nie trzeba myśleć o tym, że się stało, tylko jeszcze, jak to mówią, brać się za życie i póki chodzi, żeby się podnieść do góry. Żeby nie lecieć na dół, tylko do góry.
Ty jedziesz?
Leciutkie.
Uwaga. Jeszcze jedno, jeszcze jedno. Proszę bardzo.
Dajesz, dajesz.
Op. I do szopy.
Proszę bardzo.
Ludzie się nie poddają. To nie jest koniec świata. Życie jest bezcenne. W życiu raz idzie lepiej, raz idzie gorzej. I myślę, że idąc tym złotym środkiem, nie zbaczając tej drogi, nie lamentując, nie załamując na dłuższą metę rąk, myślę, że to są efekty. Do tej remontowanej łazienki wszystko się przyda.
Tak.
I co mamy jeszcze?
A żelazko to dla pana, żeby pan pomógł żonie pracować trochę, dobra?
Tak jest.
Dobra, dobra, fajnie. Dzięki.
Pan Wiesław i jego żona.
Tak. 180A, to tu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
My z Caritas jesteśmy. Pan Wiesław? Miło poznać. Przesyłki mamy.
No proszę.
Przede wszystkim strach. Bieganie od okna do okna. Nieprzespana noc. Czekanie na pomoc. Strach, strach, strach. Do tego wody nie było, prądu nie było. No to nie da się opisać. Tu była kuchnia. I będzie kuchnia.
I będzie kuchnia.
I będzie kuchnia.
Już niedługo. Czyli to jest...
Tu był zlew, tu był zlew, tu była szafka.
Okej.
Ona się przez okno wlewała.
Powyżej parapetu.
Powyżej parapetu.
Katastrofa zeszłorocznej powodzi uczy mnie osobiście pokory wobec sił natury, ale też wobec człowieka. I tutaj mamy dwa bieguny. Jest człowiek, który pomaga i człowiek, który tej pomocy oczekuje. I tu jest wymagana pokora i tutaj.
Z dom sąsiada.
O, to u nas.
To u nas na...
To jest z waszego okna zdjęcie.
Tak, tak, tak.
Biała flaga.
<laughs>
Tak, my czekamy na pomoc.
Na pomoc.
I przyleciał po was helikopter.
Tak, przyleciał. W pojedynkę nie ma szans. Jesteśmy małżeństwem 44 lata. I tak wspieramy się i aby do przodu.
Tu państwo. Tu państwo po prostu.
To jest wasza reakcja na wodę.
No właśnie.
Ale to jest takie zdjęcie, które mówi, no razem damy radę.
To prawda.
Albo nie bardzo.
Może nie jest najlepiej, ale razem sobie poradzimy.
Nie jest nam łatwo, ale nie jesteśmy sami.
Dla mnie Caritas jest takim miejscem, gdzie zmniejszamy dystans pomiędzy działaniem rozumu a działaniem serca. Żeby to był taki złoty środek pomiędzy tymi dwoma czynnikami. Wtedy ta praca Caritas będzie autentyczna.
Ile lat już pracujesz w Caritas?
33, a nie wyglądam, prawda? 33 lata już. Ta praca wniosła w moje życie szacunek. Szacunek dla człowieka. Niezależnie od pochodzenia, od statusu, od konfesji, to jest nieistotne. I tutaj mamy czasami radykalnie skrajne bieguny. Ludzi, którzy nigdy się nie identyfikowali z działalnością charytatywną, z Kościołem, z religią, z duchowością, nigdy się tym nie zajmowali. Jeżeli ma się ten szacunek, ma się tą wizję człowieka przed sobą, człowieka cierpiącego, wtedy ta elastyczność karitasowa zaczyna funkcjonować. Nie liczymy tylko matematycznie, ale liczymy i patrzymy na świat bardziej karitasowo. Caritas nie powinna być tylko pracą, ale to powinna być taka też postawa życiowa. To, że zdejmiemy po południu t-shirt z logo, myślę, że nie powinno nas zwalniać z bycia generalnie człowiekiem Caritasu.
No Caritas coś znaczy, prawda? Caritas znaczy miłość.
W kościele.
Dzięki. Bardzo dziękujemy.
You know there's always a home for you here. You know I'd always love to see. I don't need to tell you I love you. Just stay happy. You know there's always a home for you here. You know I'd always love to see. I don't need to tell you I love you. Just stay happy.